Więc słuchajcie, dzisiaj będziemy mówić o bardzo romantycznej książce, więc ja jestem ubrana bardzo romantycznie, chociaż tego możecie nie widzieć, ponieważ e, widzicie mnie tylko od ramion w górę, e, ale ogólnie słuchajcie, w związku z tym, w związku z tym mam serduszka Carmello i właśnie sobie jedno zjemy i ja wam powiem, e, czy to dobre w ogóle <laughs> jest. Dobra, słuchajcie, mm, biorę różowe, bo romantycznie ma być. Mm, mm, no, no, spróbuję jeszcze jedno. W razie w gdyby to było tylko dobre, nie? Białe. Mm, mm, mm. Może jeszcze jedno, dobra? Jeszcze jedno, ale ostatnie. Więc hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa, witam się bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i śmieszne jest to, jak ja przyspieszam zawsze, jak mówię i cześć, la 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 la. <laughs> Wtedy mi się język plącze, więc to jest bardzo śmieszne. Nie wiem, czy zauważyliście, często tak robię. No ale nieważne. E, dzisiaj będziemy mówić o powieści, która jest bardzo romantyczna, bardzo super, jest po prostu... Ja, w ogóle to jest autorka, którą ja bardzo często polecam, bardzo często o niej mówię i, i bardzo ją lubię i po prostu... Um, kiedyś ona też się pojawiła w filmiku z moim bratem e, i nazwaliśmy ją Kasia Zachód. Jeżeli West to Zachód. Chyba tak. Tak, West to Zachód. Więc to jest Kasia Zachód i słuchajcie, będziemy sobie mówić o powieści Może tym razem od Kasie West, więc jeżeli jesteście ciekawi, co myślę na temat tej powieści, to zapraszam. I mówiąc o Może tym razem od Kasie West, czyli Kasi Zachód, muszę wam od razu powiedzieć, że ja bardzo lubię tą autorkę, więc niestety ta recenzja nie będzie zbytnio obiektywna, <laughs> ponieważ ja wszystkie książki tej autorki lubię, lubię je czytać, lubię je poznawać, w ogóle bardzo lubię tą autorkę, yy, bardzo lubię ją czytać w takich momentach, kiedy mam taki zastój czytelniczy, ponieważ Kasie West ma coś w sobie takiego, że potrafi bardzo, bardzo delikatnie, bardzo tak wciągająco pisać i książki czyta się tak naprawdę w jeden dzień. Kiedy mam zastój czytelniczy, nie wiem co czytać, to Kasie West jest idealnym lekiem, ponieważ ona mi rusza ten cały taki zator, bo siadam i po prostu czytam jej książki i to jest cudowne w jej powieściach, ale zacznijmy sobie od tego, o czym mówi Może tym razem. Więc mamy tutaj do czynienia z dwójką bohaterów, Sophie i Andrew, i Sophie i Andrew spotykają się dziewięć razy w roku na dziewięciu różnych wydarzeniach, ponieważ Sophie pracuje u florystki, a Andrew pracuje u swojego ojca, który jest bardzo szanowanym, bardzo poszanowanym kucharzem. I oni spotykają się właśnie na y, przyjęciach, na dziewięciu przyjęciach. Pierwsze przyjęcie jest w lutym na walentynki, na którym się widzą i od razu nie przypadają sobie do gustu. Jednak y, spotykając się na kolejnych wydarzeniach, zaczynają rozmawiać y, i w tym momencie rodzi się pomiędzy nimi przyjaźń. No i słuchajcie, że brzmi to troszkę tak klisze, jednak jest to po prostu typowa komedia romantyczna, e, która ma właśnie nas bardziej podnieść na duchu, niż przynieść jakieś Może przemyślenia, czy jakieś myśli, czy jakieś, wiecie, większe, złożone, kwantowe rzeczy, które mają się urodzić. Później mamy trzy dni myśli na temat tego, co tak naprawdę autor miał na myśli. Nie, Kasie West jest jedną z tych autorek, które tworzą powieści po to, żeby je przeczytać w jeden wieczór, żeby się odstresować, żeby uciec, żeby się pośmiać i żeby poczuć tą całą miłość i ten urok, który spływa z jej książek. Więc tak, zacznijmy sobie od tego, jak mi się podobała fabuła, a później przejdziemy sobie do bohaterów. Więc słuchajcie, że jeżeli chodzi o fabułę, to nie ma tutaj żadnego zaskoczenia. Nawet jak, nawet jak wy, wy byście obstawiali, co się tam będzie działo, to wy wszystko tak naprawdę zgadniecie, co się będzie działo, ponieważ tutaj nie chodzi o zaskoczenie fabułą, tutaj chodzi o to, jak ona jest napisana. Jest napisana naprawdę świetnie, ponieważ nie dość, że właśnie jest w takim humorystycznym stylu, to jeszcze w bardzo uroczym, takim słodkim, takim po prostu heartwarming, nie wiem jak to jest po polsku, heartwarming stylu. Ym, To jest wszystko takie, taki, taki lek troszkę na duszę. Te książki Kasie West są, są bardzo przyjazne, bardzo przyjemne. Takie, że idealne do letniego wieczoru, czy też do posiedzenia na plaży, ponieważ my siadamy, my czytamy, my wchodzimy w ten świat, my go czujemy i to jest bardzo realistyczne, co ona przedstawia. No i też Kasie West ma coś takiego, że ona po prostu rozumie świat nastolatków i świetnie go przedstawia. I, i to jest świetne w autorze, że po prostu ona rozumie, jak to wygląda. Um, ona rozumie, jak wygląda w ogóle życie nastolatka, jak wyglądają e, jego przemyślenia, jak wygląda miłość, pierwsza miłość, miłość od pierwszego wejrzenia, motylki w brzuchu i takie rzeczy. Ona to po prostu rozumie i ona to świetnie przedstawia w swoich fabułach. A jeżeli chodzi o bohaterów, to powiem wam od razu tak. Andrew jest cudowny, ale jest cudowny dlatego, że poznajemy go jako takiego troszkę douchebaga. On jest takim aroganckim typem na samym początku, jednak Sophie z drugiej strony jest do niego bardzo taka oschła i trochę taka, że ja na początku nie potrafiłam się do niej przekonać. Bardzo przekonuje mnie to, jakie ona ma marzenie i że dąży do tego marzenia i jest bardzo pewna siebie w tym. Wszyscy jej mówią, że ma zostać w domu, w małym miasteczku i ma w ogóle nie myśleć o wielkiej karierze. A ona nie, ona właśnie myśli o wielkiej karierze, by wyjechać na studia, by studiować projektowanie mody, bo ona bardzo chciałaby być projektantką. I to jest świetne w niej, ale z drugiej strony ma, taki, ma taką cząstkę troszkę takiej, że może troszkę irytować niektórych. Ja ją olałam w związku z tym, że miałam Andrew, a Andrew mi wszystkie jej wady po prostu niweluje i to jest... Uwielbiam takich bohaterów po prostu, <laughs> którzy na początku są aroganccy, a później jak się tak wchodzi w głąb ich charakteru, to poznajemy ich i poznajemy ich przemyślenia i po prostu e, wtedy już tak, wiecie, to tak samo jak Billy w Stranger Things. Przepraszam, będę teraz przez następne pewnie trzy miesiące gadać o Stranger Things, bo wkręciłam się w ten serial i oglądam go i, i muszę wam po prostu robić porównania, bo Macie wtedy zobrazowane, co się tak naprawdę dzieje w książce. A w związku z tym, że podejrzewam, że większość osób obejrzało Stranger Things, to jest to trafione określenie. I kolejną rzeczą, już odchodząc od tej takiej głównej osi fabularnej i od bohaterów, jest, są te takie wątki poboczne. Czyli na przykład pojawia się przyjaciółka głównej bohaterki Sophie, która jest też bardzo fajnym charakterem, bardzo takim, który dużo wnosi, więc mega. Nie jest to taki, wiecie, szary, szary obywatel kompletnie, który, który nic nie znaczy w powieści. Ja bardzo lubię, kiedy są takie charakterystyczne cechy, które określają przyjaciół głównych bohaterów, więc mega. I z drugiej strony jeszcze mamy na przykład to, jak Sophie radzi sobie w relacji ze swoimi rodzicami, ponieważ tam są pewne zgrzyty i Kasie West w związku z tym robi coś takiego, co ja bardzo lubię, że mamy tą główną oś fabularną, która jest taka urocza i świetna, ale z drugiej strony też ona pokazuje, że życie nie jest urocze i świetne, tak jak ona przedstawia, i nie jest komedią romantyczną, że są pewne rzeczy, które są złe, są pewne rzeczy, które mogą nas trapić, przez które możemy być smutni, ale kolejna rzecz jest taka, że nie są to takie rzeczy, które przytłaczają tą główną oś fabularną i przytłaczają to nasze szczęście i ten urok. I to jest fajne, bo to nie jest główny temat, to jest po prostu wątek poboczny, w związku z tym, że tak kształtuje się charakter głównej bohaterki przez to, właśnie przez te wydarzenia z rodzicami. Jednak em, główną osią fabularną jest ta urocza i przekochana i przezabawna historia pomiędzy dwoma bohaterami, więc jeżeli szukacie jakiejś powieści e, do posiedzenia latem, by usiąść, by poczytać, by się zrelaksować, by uciec w kompletnie innym kierunku, to zdecydowanie Kasie West może tym razem jest tą książką, e, więc sięgajcie, więc po prostu czytajcie. Jeżeli nie macie ochoty na, na tą książkę Kasie West, gdzie jest to taka typowa komedia romantyczna, ona w sumie ma same typowe komedie romantyczne, ale bardziej chodzi mi o to, że jeżeli nie pasuje Wam fabuła, czyli właśnie dziewięć wydarzeń, dziewięć spotkań i tak się poznają bohaterowie, to możecie sięgnąć po każdą książkę Kasie West, jaka jest na rynku, ponieważ każda z nich jest komedią romantyczną i one są bardzo urocze, bardzo delikatne, bardzo właśnie takie do wyluzowania, do posiedzenia, do przeczytania w jeden wieczór i, i po prostu do zakochania się w tych bohaterach i, i po prostu do tego, by uciec przez chwilę w tą cudowną różową watę, którą są powieści Kasie West. Więc jeżeli, e, fu, więc mam nadzieję, że sięgniecie po, po jakąkolwiek powieść Kasie West i poznacie się e, na tych książkach. One mi bardzo przypominają też właśnie styl pisania Jenny Chan, Jenny Han, od Do wszystkich chłopców, których kochałam, e, ponieważ no, ona też pisała właśnie jak taka wata cukrowa, bardzo uroczo, e, bardzo ładnie, bardzo słodko i to samo robi Kasie West. Więc jeżeli szukacie czegoś właśnie podobnego, to zdecydowanie polecam Kasie West i Może tym razem. <laughs> Więc to by było na tyle. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i oczywiście na razie.